Świetnie.
Dobra, idę. Elo.
Elo.
Pomelo.
Dobranoc. Czy tam miłego wieczoru.
Buddy left your channel.
Mhm.
A, proszę się dotykać.
No, słuchaj. Coś musi robić życie, nie?
<laughs>
<laughs>
Buddy joined your channel.
Czy to jest RAM w twoich rękach?
Masz wrócił.
No.
Wrócił, a jednak, a jednak będzie, a jednak, a jednak będzie.
Daję ci mu głos.
E, nie, ja nie będę grał. PaNiX będzie grał. Możesz go przerzucić i może zagrać.
No, no.
Ale...
Będzie.
Dobra. Róbcie co musicie, kurwa. Ja...
To PaNiX jeden czy PaNiX bot, kurwa?
Także trzymajcie się. Na razie PaNiX weźcie.
User was moved to your channel.
Elo.
O, o, git, git.
Buddy left your channel.
Penis, kurwa, jak, jak masz tam bota, to weź go zmień, kurwa, nazwę, to jest raz, a dwa.
Odpalam.
Powinieneś najpierw poprosić, kurwa, o pozwolenie, żeby wpierdolić bota, kurwa, tutaj. Ja nie wiem, co ten bot tam odpierdala za szopki. Ale powiem ci tylko tyle, on odpowiada na teksty.
Ale napisz helpa.
Pisałem, no.
Odpowiada ci?
Tak.
Dobra, git.
Szczerze przyznam się, że nie czytałem, co napisał, ale, ale pisał, no.
O to chodzi, dobra.
On pisał, nie wiem, co on tam, kurwa, chciał, co on tam robił.
On jest od muzyki głównie, żeby sobie puścić muzyczkę i wiesz.
W porządku, no, ale wiesz o tym, że powinieneś, kurwa, zapytać, a nie, kurwa, wpierdalać go na Jana.
Wiem, no ale no co, no ale co ci ten bot zrobi, no?
Ale to nie jest ważne, kurwa, co on zrobi, ja pierdolę, no.
Nie zdedosuje ci T S ani nic.
Nie o to chodzi, ja mam na to wyjebane, stary, czy on mi będzie decydował T S, T S, a on nie stoi u mnie na chacie już, tak więc nie ma problemu, to nie o to chodzi, chodzi o zasady, kurwa, no.
Normalnie sobie siedzi. No, no to...
To tak jakbym, kurwa, przyszedł do ciebie i ci, kurwa, skarpetki z lewej szuflady na prawe przełożył. Nic by się nie stało w twoim życiu, kurwa, no ale zmieniłoby się troszeczkę, tak?
Ale to jest publiczny TeamSpeak, tak, je-, jeżeli byś miał hasło, je-, jeżeli ja to hasło bym
Dobra. Publiczny jest TeamSpeak, ale ja jestem jego właścicielem. Co to ma do rzeczy, kurwa?
no i co z tego?
No tak samo jak twoje skarpetki są, kurwa, publiczne w twoim pokoju, ale mają być w lewej, a nie w prawej szufladzie i chuj, no.
Jeżeli on by był na hasło i ja... Nie, nie, nie wiem.
Ja pierdolę, dobra, kurwa, następnemu, następnemu muszę, kurwa, tłumaczyć.
T S na hasło
Dobra, chuj, nieważne. Tak, założę te na hasło, tak, żebyś nie wpierdalał te botów, kurwa, przestań pierdolić.
i, i, i mówisz, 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 dobra, hasła nie, nikomu nie podajemy. I ja, jeżeli ja bym nie podał, to rozumiem, no.
Tak, ale to nie o to chodzi. T S jest publiczny, ty możesz tu być, możesz przyprowadzić przyjaciół, kolegów i kurwa nienawidzo- znienawidzonych wrogów. Mnie to pierdoli, nie o to chodzi. Nie o to chodzi.
Zaproście mnie, dobra jestem, no. No dobra, wiem, no.
Wspaniale, kurwa, dalej nie wiesz, o co chodzi, ale udaję, że wiesz, dobra, nieważne.
Się starali, no.
Idźmy do przodu, bo już kurwa z jednym się matołem dzisiaj, kurwa, pierdoliłem, już mi się kurwa z drugim nie chce.
No.
Nie śmiej się, BoYu, nie mówię o tobie.
<laughs> Ja wiem, o kim ty mówisz, kurwa.
Ty to jesteś, kurwa, ty, to jest kurwa poza nawiasem, kurwa.
W nawiasie, w nawiasach się nie mieścisz, kurwa. Za szeroki, za szeroki jesteś. A penis za długi, kurwa. O, wiem jaki bym nawias. Dla was bym musiał dwóch downów, kurwa, musiałbym zrobić ten. Nawias kwadratowy, kurwa. Jakby was, jak wy, jak, jak wy byście, BoYu i PaNiX, gdyby była taka możliwość, której nie ma i wcale nie twierdzę, żeby, żebyście chcieli, ale gdyby była taka biologiczna możliwość, żebyście, kurwa, stworzyli razem dziecko, to by był, kurwa, jakiś jebnianego ogr, kurwa.
O kurwa.
Jeszcze raz, co?
Jakby był, kurwa, długi jak ty, a szeroki jak ten, kurwa, a pierdolnięty jak krycha, to już w ogóle, kurwa.
Ork, to był ork, kurwa, jak ork normalnie z Mordoru, który wypierdolił.
No, to już w ten sens, kurwa, było. A ja bym się bał już, kurwa. Ja bym się bał życia.
By, by było tak, piękność i głupota po Kryśce, si siła od y, Boja i tego, wielkość od PaNiXa, znaczy, no, no wielkość, no w sumie.
O kurwa.
By się stwo...
Wysoki.
Długość. Długość. Bo wielkość to można zrozumieć na wielu różnych sposobów w sumie.
No, no w sumie tak. I był taki ork zakolasty.
Ork.
<laughs>
Śmiercionośne, kurwa, było.
Jakby ci przypierdolić takiego zakola, kurwa.
O chłopie, ty jakby tak rozłączyć, nie?
Się...
O chłopie, ty jakby...
On ten już się chce łączyć, kurwa, z krychą. Ten to ma, kurwa, sranę. No, no oglądał się gołych chłopów i chuj.
Łączy się beze mnie, kurwa. Łączy się beze mnie. Możesz się łączyć, kurwa, nawet pisiorkami, kurwa.
<laughs>
Zrobią pociąg, kurwa, w dupę.
Dobra, już. Nie podniecaj chłopaków.
Jak to się, to w środku miał to nagłośnienie.
O, penis ma dowództwo. Patrz, jaki przystojny chłopak.
Nie. Co to oznacza?
Powtarzam, penis ma dowództwo.
O! Dobra.
Ej, ale to czekaj, łącznikiem Krycha by był, bo jest najmniejszy w środku.
Lecimy, zaznaczcie.
Ty masz dowództwo. Jeżeli masz dowództwo, gra stwierdza, że masz dowództwo, ty zaznaczasz, chyba że oddajesz dowództwo. I zaznaczasz najlepiej lupa.
Czyli dobrze? Zrobiłem?
No, zaznaczyłeś jakiś punkt i teraz naszym, kurwa, celem w życiu jest dotrzeć tam, kurwa, i żyć.
Dostosować.
No dobra. Tam niedawno się wyjebaliśmy, ale dobra.
No, no to lecimy.
Będziemy się czuć jak u siebie w domu. Bo dopiero co my jesteśmy w pierdol.
Czemu zielony tam leci dalej? A dobra.
Bo nie, be, nie będę pokazywał palcem, kto się zajmował mułem, ale się zdarza.
A to jest bot. Dobra.
Dobra, leci, leci na ten znacznik od razu.
Na który? Na moją lupę?
Na twoją lupę, bo tam gdzie PaNiX się dostaniesz w ryj zaraz.
Ale przecież nie chcę robić pieniądze. Pieniądze pierdolić pieniądze. Bijemy się bić, kurwa. <laughs> Dobra, lecę na lupę.
Bijemy się na pizdy, dobra.
Będzie się kurwa zaśmiał, jak cię wyjebem.
Pewnie ta. Oj.
Bijemy się.
Tu jest pacianga u mnie, jakby ktoś chciał.
Ej, tu nie ma nikogo.
Są ludzie tam.
U mnie są dwie bronie jeszcze, mówię.
Ale tu nie ma ludzi.
Przyk...
No aż będą, spokojnie, daj mi czas.
Spokojnie, no ktoś przyjdzie, ktoś dojdzie, ktoś odejdzie.
Ja wam powiem tylko tyle, oni chyba na wieżę pojechali, nie?
Czy ja wiem? Może? Nie wiem.
No, kładem odjechał.
Aha. Ale to musieliby coś mieć, kurwa, bez sensu tam iść na goło. Czekaj, gdzie się biją?
Ja kurwa skrzynkę.
Tam, tam widzę typa.
Ty.
Słyszysz?
Ta, poczekaj, kurwa, tylko kontenera można wyjść?
Nie wiem, sorry. No w dupę, kurwa. Dobra, idź dalej. Dobra. Y, penis, chodź, bo zostajesz w tyle, a to jest niezdrowe.
Idę, idę, no. Idę, idę, idę. Wiem, wiem, wiem.
Aha, to pięknie to zrobiłem. Chyba mamy sąsiadów z lewej. Gdzieś jest skrzynia.
Mam drona jak coś.
Gdzie jest skrzynka, kurwa? No kurwa! Ale mam fantazję, kurwy syny.
PaNiX, uważaj.
Wiem, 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 wiem. Jestem blisko tu.
No ale dobra. Mam chuj sosy.
Dobra, oddaję to komuś.
No, no.
Wziąłem sobie umpa. No, i w ten oto sposób, w który zginęło wiele osób, mamy już kurwa ponad dwadzieścia kółek, tak więc możemy robić co chcemy.
Co kupić? Co kupić?
Yy,
Ja poszedłem na zewnątrz i kupił ten zrzut.
no. Je, jeden, jeden drugiemu daje siano.
Dobra, idziemy, chodźcie. Gdzie, gdzie idziemy do sklepu, zacznijmy od tego.
Chodź, chodź. Dowódca, dowodź. Ja proponuję iść kurwa do tego na przykład. Bo jest blisko,
No też.
Naj, najbliższy, nie?
ale...
Można przejść tym.
Jest gdzieś ten czas.
Tutaj, tutaj można przejść tru.
Tak jest. Gdzie jest skrzynka jest, musi być kurwa blisko, hałasu jak. Jak to kurwa jest? Aha, to nie wiem, o co chodzi.
O, PaNiX ominął. Siano ominął.
Dobra, idę spać. Miłej gry,
Gdzie jest ten sklep?
Elo.
dobranoc.
Siema, siema.
Takim...
Z zewnątrz gdzieś.
Do zobaczenia on the other side, kurwa.
Po lewej.
Auto, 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 auto idzie, auto idzie.
Buddy disconnected from your channel.
Widzę. Na pewno do sklepu jedzie, wiesz?
Wchodzę przez górę. Nie widzę ich. Popatrzę z tyłu namiotów. Nie ma ich z tyłu namiotu.
Mam jednego.
Ja mam drugiego, no dobra.
Dobra, to nice.
Nikogo nie widzę. Dobra, schodzę na dół. Mogę w sumie wziąć jeszcze jedną, jedną lupę, ale czy nie? Czy jebać to? Boju? Jak myślisz?
Jak chcesz.
No jestem blisko, zobaczymy, gdzie ją wypierdoli.
To moje jak coś.
Aha, no nie wiem, jak będziemy chcieli, sobie pójdziemy, jak nie, to nie. Jeden chuj.
Dobra.
Kurwa, nie to. To. Zostawiłem komuś karę, jakby chciał. To nie jest daleko. Strzały. Tutaj ludzie są. Helka wylądowała i są ludzie. Helka odlatuje, ale nie wzięła wszystkich. Więc nie wiem, o co chodzi, kurwa.
Idziemy po tą lupę czy nie?
Tak też. Penis, idziemy po lupę?
A ona jest używana czy nie?
No, no, no. No.
Ja ją odpaliłem.
Skrzynka jest nad nami u góry.
No, gdzieś tu jest ta skrzynka.
Dobra, skrzynki nie potrzebujemy, na chuj wam skrzynki, mam siano. Lupa i tyle.
Dobra, to już dobra.
Uważajcie, bo tu mogą być ludzie.
Ta no.
Nikt na parking nie poszedł, to oni tu się na pewno błowili jak chuj.
Na razie niczego nie widzę na skanerze.
To nic nie znaczy.
Wiem, że nic nie znaczy, ale stwierdzam fakt.
Par, serce bestii.
Ten shotgun jest dobry, kurwa, ale nie miałbym niczego na średni dystans wtedy.
Ja mam tego.
No ja mam, ja mam umpa różowego.
Ja mam M, ja mam M P siedem i S X-a. Średnio trochę, ale.
Ja tu słyszę gdzieś skrzynkę. Chyba to. Ktoś tam idzie na górę? Ktoś idzie, dobra.
Dobra, to jest sklep na górze, nie? Kupię B S P K.
Za cicho tu jest.
No zdecydowanie za cicho.
No.
To jest hotspot.
Dobra, ja kupię U A V.
Ja kupię też U A V, U A V, no.
Tam jeszcze jest?
Tu są dwie, dwie maski.
O, idę, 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 bo nie mam. To się bije tam.
Do mnie daleko, ale...
Do ciebie?
O, ktoś shield zaznaczył.
Nie, nie do mnie.
Ile tych shieldów? Mam tylko jednego luźnego. O, tu jest różowa ta, pomarańczowa skrzynia.
Dobra.
Mm.
Gdzie jest, gdzie jest ta maska tej?
O, ktoś jak nie, jak nie kupił, to niech U A V kupuje. Znaczy dostaje.
Ja, ja, ja kupiłem.
No dobrze.
To ja wezmę i użyję od razu.
No.
Słuchajcie.
Tam wyrzuciłem różowego umpa, bo dostałem z tego.
I zobaczcie, gdzie mamy gościa.
Blisko, blisko.
Na
U góry na sklepie.
Sklep, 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 no.
sklepie, na sklepie, na sklepie, no. Już idę, już idę.
Albo pod sklepem.
Pod. Pod chyba, pod.
No, pod sklepem się pokazuje, no.
Leży.
Od razu?
Solo, nie? Tak, insta, insta, insta.
Dobra, tu na, tu na sklepie jest trzech typów.
Ruchy, nie? Idziemy, nie?
Dobra, kupiłem B S P drugie.
Dobra.
Jeszcze mam siedem koła.
Ja też mogę coś sobie kupić jeszcze.
Ja, no ja też kupiłem dużo rzeczy, ja mam jeszcze dziesięć kołów.
Masz ten.
Skrzynka spadła. To oni.
Mm.
Prawdopodobnie.
Masz hajs, chodź, chodź, weź hajs tutaj.
A, a co chcesz kupić? No, a w sumie podnośnik mogę kupić, kurwa.
Czekaj, jak to się robiło?
A po co mi ta kasa? Ja już kupiłem mi.
Weź, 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 weź.
Jak, jak nie masz, to kupuj podnośnik, ten e, penis.
No kupię, no.
Dobra, podchodzą, ci goście podchodzą do strefy. Tutaj goście podchodzi dwóch do strefy. Pójdę tam popatrzę.
Leży, leży. Dobra.
Kurwa.
Kurwa mać.
Snajper, snajper na daleko. Po lewej, po lewej, sto pięćdziesiąt coś takiego.
Nie ma shielda.
Dobra, tutaj jest, teraz jest dwóch. Tutaj dwóch typów, powtarzam. W namiotach.
A, blisko namiotach, no mamy gości.
No mówiłem, no już widziałem na poprzednim P S P.
Okej.
Dostałem od lewej. Nie wiem od kogo.
Z innej ekipy.
Kupiłem płytki.
Dobra, jeszcze ktoś tutaj jest na płycie lotniska jeden jeszcze. Trafia. Dostał heada. To jest jeden.
Samochód jedzie.
Podnosi go typ.
Dostał, dostał kewa na...
To jest ten z płyty lotniska. Dobra, ci wsiedli do samochodu. Pierdalają do strefy.
Dostał kewa.
Ty, snajper na mnie patrzył z, z chuj daleka.
Właśnie on dostał.
Aha. O, tutaj go widziałem.
Tu jest. Tu jest. Tu jest. Postrzelony. Nie ma kewa.
Ładnie.
Strefę będziemy musieli iść na tę stronę.
Niedobrze. Dobra. Co to? Hopsia.
Czemu wy tego B S P nie kupujecie, kurwa?
Kupiłem, mam. Wziąć czy nie?
Nie, już kupiłem. I użyłem.
Dobra, trzech sklepów dalej tutaj.
Tam chłop. Leży.
No i widziałem właśnie. Tam jeszcze jeden jest.
U boja coś, u boja coś jest.
No, zielony ma typa.
Nie wiem.
Tam jeszcze jednego widziałem. Na mapie. Centralnie przed nami powinien być. Uważajcie na, sprawdźcie samochód.
Cicho, cicho. Emo! Dobi, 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 dobi! Pani! Jak ja go nie zabiłem, ty czemu?
O Jezu. Dwóch? Tu było dwóch?
Bucha mu kurwa.
No mówiłem, że było dwóch, kurwa.
Aha.
Jednego powaliłeś, a mówiłem, że jest jeszcze drugi. Kurwa, no panowie.
Weźcie puls. Czujnik pulsu.
Ja mam.
Ja wezmę, ja wezmę.
Jak on nie padł, ty, ten drugi.
Nie wiem, ja, ja myślałem, że był jeden stary. I lekko obiłem, żeby ci fraga nie zabierać tego, nie? Bo, bo podbiegłem i...
Nie no.
Nie, nawet nie wiem, czy go powaliłem.
Niech mi ktoś powie, dlaczego ten samochód się pali na czerwono, kurwa.
Nie wiem.
Ja muszę szydy sobie kupić.
Mam, chodź, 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 chodź tu.
Ale penis ty też nie masz.
Dobra, ale ty też się masz.
Ja, ma, ja mam ten. Ja mam tu skrzynkę, nie?
Chodź.
Jaką kurwa skrzynkę? Nie ma skrzynek, kurwa, z tymi shieldami?
Masz, boju.
To nie daje, to nie daje ci tego.
Amo może miesz.
Co?
To amo tylko ci daje. Dawaj, kup sobie shieldy też, stary.
Aha, dobra. Dobra, idę, idę, no.
Sprawdź się na plusie, nikogo, nikogo nie ma.
Dobra, ja na was czekam, kurwa, tutaj przy murze.
No i dobra, jestem full. I strefę wyszedł w ogóle.
No, ja czekam właśnie na was, żeby tam iść.
Ale się kutasili jebańce, ty.
Pa.
No, biorę bounty target od razu. Może ktoś będzie blisko.
Mówcie, mówcie, kiedy B S P zaaplikować. Już? Kiedy?
Nie, no ale nie widzę potrzeby na razie, no.
Dobra.
Patrzcie, kurwa.
No, w dół pewnie w tą stronę. No dobra.
Ja idę w waszą stronę, tylko że wziąłem go, żeby ten.
Tak, tylko że ja chciałem iść w inną stronę, ale dobra, no, chcesz tam iść, to idziemy. On się rusza, widzę.
Ej, BoYu, o co może...
W strefie się ruszy.
Patrz, o co może chodzić, jak mi na bicepsie krosty sadzi takie z boku. Takie czerwone plamy.
Ej, nie teraz, stary, kurwa. Później się będziecie dotykać, kurwa.
Dobra, później. No.
Czulenie.
Tak?
Za dużo czegoś żresz. Ryżu albo czegoś.
<laughs> Możliwe, nie wiem.
E, widzę go, tu biegnie. Nie dostał. Tu jest.
Kurwa.
Tu ma budynek, niestety.
Aha.
No, do budynku wszedł.
Mnie też coś trakuje.
Dobra, biegnę. Czekaj, bo jesteś sam. E, przeciwnik jest blisko. Patrz na, patrz na mapę.
Wiem. Widzę. Tak, tylko nie wiem gdzie, kurwa.
Ja też nie.
On, on jest bardzo blisko gdzieś.
Nie wiem, skanuję, ale nic nie widzę na razie.
Tam jest dron. Wejdź tu do góry, użyj drona.
Dobra. Dobra.
Mogę coś powiedzieć ci, Tru?
Słucham.
Chuj z tym dronem, bez zginiesz od strefy.
Kurwa, no. Dzięki. Jestem na dronie na razie, chuj z tym.
O!
Chodzimy? Chodzimy?
Chwilę popatrzę.
Pojawi mi się ktoś na, na skanerze.
Nie widzę nikogo.
Nie, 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 nikogo.
Kurwa.
Ja nie widzę nikogo. Powiedz, kiedy muszę spierdalać.
Już.
Już. Już, już, już.
Kurwa, gdzie on jest?
Dobra.
Włącz U A V.
Rajtuję. Już, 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 no.
Maska mi się zjebała.
O!
Po prawej, po prawej.
Po prawej, no. Tam. Malowa, malowa. Mało ma, mało ma, bardzo mało. No i git, git.
Mam go.
Znaczy, no ja go mam, ale nieważne.
No ja dostałem fraga, no.
Tak? To nie wiem.
Jak? Lol.
To może ty zajebałeś mu kogoś, kurwa, z rodziny.
Pokazało, pokazało, że true, że true zabił tego.
No ja bym pisał, że ja go zabiłem.
Aha, to ciekawa gra.
<laughs> U mnie pisało,
No ja
A, ty, a ja miałem fraga wcześniej, bo ja nie wiem.
że nie wiem.
No, no bo teraz mam.
nie wiem, idziemy do sklepu kupić U A V czy nie?
No.
Ja mam jeszcze jak coś.
Mhm.
Ale, ale jak macie siano, bo mamy siano, to kupujcie.
No ja mam, no. Znaczy, no.
Ja bym maskę wymienił, bo mam tylko dwa na sześć.
To maska tu ci się nie przyda, Tru.
Jak mi się nie przyda maska?
Dobra, bo ja mam tylko tyle, stoimy jako na otwartym polu jak pizdy, nie?
Dobra, chodźcie tam, kurwa, tam pójdźmy, chodź.
Ja, ja mam tego się ruszam.
Ja tam chciałem iść od początku w ogóle.
Tylko uwaga teraz.
Tak.
Mogą kapić, kurwy, przy strefie.
No.
Sprawdzam już tego. O, kurwa, okno lewe. Prawe. Nic. Aha, tu się kurwa działo.
No, dużo leży ty.
Kupię V i od razu jej używam.
Bez kitu. Ile broni tu leży. Fajnych. Też kupuję.
Kupuję drugie od razu.
O, maska.
Dobra, chodź PaNiX, w jego stronę.
Ta.
Dobra, na ulicy macie gości.
O, o, na ulicy gościu biegnie. Wiesz co ci powiem? Ta snajperka już mi się nie przyda.
Uciekł. Kurde, stało się.
Schował się do tego.
Do, do ciężarówki.
Do samochodu.
Leży. O kurde.
Odjebałeś go już, no.
No.
Gdzie leży? Się świeci.
Dostał. Mam, mam fraga. Mam fraga.
LUL!
Mam...
A mi się jeszcze na U V świecił, ty.
<laughs> Wystraszyłem się.
Czekaj, czekaj, mi się jeszcze drugi ktoś świecił na U A V i teraz nie wiem, gdzie on jest, kurwa.
To ma gułak jest zamknięty.
Nie, no, miałem nadzieję, że i tak tam nie będę musiał iść, ale... By wyczuł.
Strefa. Musimy znaleźć jakąś chatę, tu będzie. Jak nie ma chaty, to jest przejebane.
Otwarte pole, nie?
Nie wiem, biorę snajperkę swoją.
No jednak. Wiem, jak coś z prawej.
Gdzie?
Nie wiem, ale gdzieś, kurwa, z kierunku dwieście pięćdziesiąt ode mnie. To nie była snajperka, bo by mnie wypierdolił od razu.
Naprawdę nie podniosłem swojej klasy, kurwa.
Dlaczego?
No zbagowane, no zbagowało się, kurwa, no.
Aha.
Się, kurwa, no.
Ale przecież już podnosiłeś dwa razy.
Ja pierdolę, nie podniosłem swojej broni.
Po fidzie.
No, jest tam trzech w lesie.
Tak, trzech, trzech.
Dobra, mam.
Leży, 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 le, leży jeden, jeden leży.
Oni się walczą między sobą. A, widziałem.
Plecy mamy, plecy mamy.
Wracam.
Kurwa, patrz, oglądaj się, PaNiX.
Tam leży jeden.
Koło strefy jest. Tu przebieg.
Tak, plecy mamy.
I jeszcze samochód, plecy.
Leży, leży.
Nice. Ale ta pozycja, którą mamy, jest z dupy.
Samolot, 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 samolot.
Tam jest gościu. Yy, nie, i tu jest gościu.
Pozycja, no.
Nie podoba mi się to miejsce. To jest z dupy miejsce. Musimy się stąd spierdalać.
No musimy stąd spójść, ale no. Gdzie teraz, kurwa?
Czekaj, zobaczę na mapę, kurwa, no. Ja chciałem od początku iść, kurwa, w górę, ale tam są kurwy teraz.
Tam, tam. Dostał. Nie ma kewa tam.
Nie wiem, uda nam się... No. Jeszcze jeden jest tutaj. Dwóch. Dwóch.
Dobra, musimy iść pod górkę, tylko wam tyle powiem. W strefę, kurwa. A tam są goście, nie?
Tak, no, no.
Dobra, oni pobiegli tam, gdzie pokazywałem.
Dobra, idziemy. Jeden musi wiedzieć, kurwa, i walić, a drugi musi biec.
Tam są...
Jed, jeden ma ten, jeden ma normalny, a drugi ma ghosta, czy tam chuj wie co.
Biorę B S P, biorę B S P.
No to mniej więcej wiemy, gdzie jest, gdzie są.
No i git, git, git.
O, trzeba się nimi zająć najpierw.
Za dużo ludzi zostało.
Przed nami jesteś.
No jest. Trzeba się nimi zająć.
Tam, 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 tam.
Oni są poza strefą jeszcze trochę.
Bije.
Nie widzę.
Kewa. Kewa dostał, dostał kewa. Drugi.
Inna ekipa ich bije.
Leży, leży.
Na górce jest inna ekipa, uważaj.
Leży.
Ja jestem ślepy, kurwa, nikogo nie widzę.
To, to, to jest trup. Biłem do trupa teraz.
Nie wal, nie wal trupa.
Patrz, kurwa, patrz w każdą stronę, bo mogą być wszędzie teraz.
Tam jest. Tam jest za kamień, za, za, za drzewem jest tutaj typ.
Wiem, wiem, wiem.
Spierdolił mi, kurwa. Chyba miał tego, alerta.
Ja nie, ja nie widzę, kurwa.
Nie, nie, nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie jest teraz.
No.
Mierz, mierz, mierz do mnie snajper, między drzewami.
Skąd, skąd, skąd?
Tam, tak, tam.
O.
Tam jest.
Widzę, widzę. Obity.
Kurwa.
Trzech tam jest. Jednego położyłem. Drugiego położyłem.
Ty.
Tu jest.
Zostało dwóch gości. Dwóch gości zostało.
Tam mam, położyłem gościa. Mam go.
Leży, leży, leży.
Dziękuję.
Wow.
I, i tylko trzy fragi zrobiłem w tym meczu.
Ładnie, fajnie.
PaNiX dziesięć, brawo.
Dzięki. To fajna ta snajperka jest.
Ale ja nie wiem jaka. Tak więc ta gra nie ma sensu. Dziękuję za informację. Brawo, Penis. Pierwszy mecz z tobą i od razu wygrany.
No widzisz?
Ale tutaj powinno, jak przedstawia przy, y, tych ludziów, to powinno mówić, co jest, co jest kaman i chuj.
Sio.
Ładnie. Ale, ale dobrze żeśmy grali. Uważam, że wszyscy dobrze zagrali. Takie są fakty.
Ech.